Hej, hej, z tej strony Wazzi. Dzisiaj mam dla Was ciekawostkę, jak wykonać sekretnego questa Galaxy 2020, aby otrzymać ikonę Light's End do najnowszej Lux, która niebawem się pojawi. Według informacji na Wikipedii LoLa możemy wyczytać, że wystarczy rozegrać 5 gier Lux, po czym otrzymujemy niebieską esencję w takim komunikacie. Natomiast po wykonaniu 7 gier Lux otrzymujemy ikonę Light's End, czyli tą ikonę za wykonanie sekretnego questa. No ale nie do końca to jest prawdą, ponieważ wykonywałem tego questa na dwóch różnych kontach i na jednym koncie, dobra, udało mi się otrzymać tą ikonę po 7 grach, natomiast na drugim koncie rozegrałem 14 gier i dopiero po 14 grze otrzymałem tą ikonę. Gra była grą na boty i miałem w niej staty z KDA 45. Według mnie najprostszym i najszybszym sposobem jest rozegranie 7 gier na boty. No, gdzie robimy po prostu dobre staty, bierzemy sobie Darksteela, no i szybko wygrywamy grę w kilka minut. Nawet na Red Edicie doczytałem się takich informacji, że udało się komuś otrzymać tą ikonę po 6 grach. Tak więc, jeśli jesteście zainteresowani wykonaniem szybko tego questa i zrobieniem ikony, wystarczy rozegrać kilka gier na boty z dobrymi statami i ikona jest wasza. Jeśli uda wam się wykonać tego questa poniżej tych 7 gier, możecie się podzielić w komentarzu, ile zajęło wam zdobycie tej ikony, czy ją otrzymaliście szybciej, czy robiliście first bloody w grach, czy po prostu mieliście dobre staty. Jeśli filmik wam się podobał, zachęcam do zlajkowania, do podzielenia się z innymi. No oraz podzielcie się tym komentarzem, ile wam zajęło wykonanie tego questa. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Hej!